Dobry wieczór, dobry wieczór. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. W imieniu swoim i moich koleżanek, współorganizatorek całego kursu o aromaterapii dziękuję za uczestnictwo i dziękuję za, za to, że po prostu byłyście z nami. Mamy nadzieję oczywiście, że wszystko, albo przynajmniej duża część Wam się podobała. Zostawimy na pewno materiały do końca tygodnia, do końca tygodnia i miesiąca, bo akurat miesiąc się kończy na koniec tygodnia tym razem, więc można sobie jeszcze przez parę dni ponadrabiać. A my dzisiaj takie jeszcze dopowiemy kilka takich niuansów, które są według nas ważne, które warto wiedzieć i podsumujemy mniej więcej, żebyście widziały, jak to wygląda z, też z ofertą. No i też na koniec mamy niespodziankę, bo chcemy tutaj podzielić się też jakimiś dobrociami w zamian za, ale to na końcu powie już Iwonka. No to zaczynamy.
Czekajcie, o, pięknie.
Dobrze, słuchajcie, co z tym zapachem? To jest taki, taka zajawka, taki tytuł, bo my po prostu czujemy, jeżeli oczywiście ktoś nie ma uszkodzonego tego zmysłu zapachu, bo to się czasami zdarza, to przeważnie jakiś nerw jest uszkodzony, ale jeżeli wszystko gra, no to my nawet sobie nie, nie zdajemy sprawy, nie pamiętamy o tym, że oddychamy, że coś czujemy, ale kiedy zaczynamy się interesować olejkami, zaczynamy je używać, no to wtedy te zapachy zaczynają być też no, takim naj-, jednym z ważniejszych punktów w naszym życiu, bo zobaczcie, coś się dzieje, od razu dyfuzor włączony, do czegoś, nie wiem, wracamy do domu, od razu włączamy dyfuzory, także to jest taka nasza rutyna i też chcemy Was tym zarazić oczywiście. No i tak bardzo króciutko, zobaczcie, tutaj jest taki, taki człowiek, który sobie wącha różę. Róża oczywiście ma olejki eteryczne i przez nos wszystkie substancje, te najlepsze, cudowne, trafiają po prostu przez układ limbiczny do mózgu i dzieje się to bardzo szybko, w ciągu dwóch minut tak naprawdę od momentu, kiedy ten aromat w naszym nosie już się znajdzie. A dodam jeszcze, że w ciągu dwudziestu minut krąży w całym krwioobiegu. A teraz słuchajcie, historia z bananem.
Dwa dni temu dosłownie przypomniała mi się taka historia a propos zapachów, że czasami przez ileś lat nie zdajemy sobie sprawy, aż w końcu trafi się taki banan. Nie wiem, co było w nim specjalnego, być może był po prostu dobrej jakości i kiedy ja go otworzyłam, najpierw powąchałam. To jest już chyba takie nagminne, że wszystko wąchamy i zatrzymałam się w tym momencie, bo przypo-, po-, powróciłam do dzieciństwa. Zapachniał mi banan. Czym mi zapachniał? Właśnie tym, że e, kiedy miałam kilka lat, a to było już dawno temu i jeszcze w P R L-u, e, mieszkałam na Dolnym Śląsku, w małym miasteczku, nigdy w życiu nie jadłam banana, po prostu nie było takich rzeczy dostępnych e, dla nas. E, pomarańcze były raz w roku tylko na święta, ale bananów nie było wcale. E, no i pani sąsiadka, bardzo taka już starsza osoba, zawołała mnie któregoś dnia do siebie do domu i poczęstowała mnie bananem, ponieważ otrzymała paczkę z Ameryki od swojej rodziny. No ja byłam taka szczęśliwa, bo ja banana widziałam po prostu na obrazkach w książkach i byłam szczęśliwa, że ja mam tego banana. Ja nikomu o tym nie powiedziałam, ale szłam przez całe miasteczko z tym bananem otworzony, otwartym i ja go wąchałam i ja go smakowałam, prawie tak jak normalnie jakby to był lizak, tak pomalutku go jadłam, że ja to pamiętam do dzisiaj. Ja byłam taka szczęśliwa, słuchajcie, że zapach banana przywołuje u mnie poczucie radości. Może być też odwrotnie, może być też tak, że coś nam się kojarzy negatywnie i jakiś zapach, na przykład y, zapach y, jakiegoś jedzenia albo jakiegoś czegoś y, zupełnie innego może nam przywrócić też y, pamięć taką negatywną, bo oczywiście każdy człowiek miał różne przeżycia właśnie chociażby w tym dzieciństwie. No i tutaj drugie takie moje wspomnienie, żeby Wam pokazać, jak ten zapach jest ważny. Tu jest szafa babci i, nasz, i udało mi się znaleźć dokładnie taką szafę, jaką miała właśnie jedna z moich babć. Aż się uśmiechnęłam do siebie. No i ta szafa pachniała lawendowo coś tam, a to coś tam to była naftalina. Nie wiem, czy um, osoby, które tego słuchają, jeszcze znają w ogóle takie wynalazki, bo to też było dawno temu, już teraz się tego nie używa, bo to jest toksyczne. I słuchajcie, połączenie zapachu lawendy z naftaliną, czyli taką no, toksyczną substancją, żeby tam mole nie zjadały tych kożuchów, wiecie, tam futra wisiały i tak dalej. To tworzyło taki bardzo duszący, nieprzyjemny zapach, więc ja się zawsze lawendy bałam i spotkałam się z ludźmi, którzy mówili do mnie, że lawendy nie lubią. Do momentu, kiedy mówiłam, powąchaj lawendę doTERRY.
I w momencie, kiedy ktoś dał się namówić, otworzył swoje serce, no i nos i powąchał naszą lawendę, od tej pory oczywiście już ta lawenda pomalutku stawała się przyjacielem, tak samo jak moim. Tak więc te dwie moje historie to jest właśnie ten zapach i to, jak to bardzo jest ważne w naszym życiu, jak my pachniemy dla nas i dla otoczenia. Dziękuję bardzo.
Kasiu, bardzo pięknie pokazałaś, jak działa właśnie pamięć zapachu, bo zmysł powonienia to jest taki nasz pierwszy, pierwotny zmysł. On rozwija się już w życiu płodowym. Zanim cokolwiek widzimy, my już czujemy. I to dlatego zapachy są tak, tak powiedzmy, tak nas poruszają i tak mocno zapisują się właśnie w naszej pamięci. A fizjologicznie, tak po pielęgniarsku <laughs> powiem Wam, to wygląda bardzo prosto, bo zapach trafia do nosa, receptor go łapie, a sygnał idzie potem prosto do układu limbicznego, czyli do tego centrum emocji i wspomnień. To jest um, szybkie, bez analizy, takie bez filtrów. I dlatego banan może przywołać ciepło i dzieciństwo, a lawenda, choć obiektywnie jest piękna, no to może właśnie budzić niechęć, jeśli kojarzy się z naftaliną z babcinej szafy. Ale to jest absolutnie normalne, bo zapach nie kłamie, tylko on pokazuje to, co głęboko w nas jest zapisane. Dlatego też w aromaterapii niczego nie forsujemy. Zawsze słuchamy tego, jak reaguje ciało i właśnie pamięć, bo zapach to nie tylko jest aromat, to emocja, to wspomnienie i nasza indywidualna historia. To jest język, jakim komunikuje się po prostu natura z naszym ciałem i jak my komunikujemy się z tym, co jest w nas i dookoła nas. Dziękuję.
Wyciszenie musisz, Karolinka, włączyć, wyłączyć raczej.
No pięknie, mogłabym do siebie mówić, <laughs> tak już zaczęłam mówić. Okej. Okay. A więc witam Was tu wszystkich. Ja tak też króciutko chciałabym Wam powiedzieć, co jest dla mnie z takiego punktu naturopaty bardzo ważne, bo ja wiele tych olejków przeszłam, co tam słyszałyście w filmikach i te olejki nie działały. No i właśnie co wyróżnia te olejki z doTERRA? No moi drodzy, tutaj są certyfikaty innych firm. Jakby nie będę mówiła, jakie to są firmy, ale co jest ważne, to są takie, bym powiedziała, dwie czy trzy top firmy w Polsce, które gdzieś właśnie się chwalą certyfikatami, natomiast jedna kompletnie tak naprawdę nie ma właśnie tych certyfikatów, ponieważ sama pisze u siebie na przykład na stronie, że certyfikacja, czyli badania tej chromatografii, czyli tych związków chemicznych, które są przede wszystkim najważniejsze w tym olejku, nie zapach, tylko właśnie te związki chemiczne, które mają działanie terapeutyczne, ona nie wykonała, ponieważ to są kosztowne badania. Zaś natomiast kolejna firma, tak jak widzicie, ja tutaj zaznaczyłam takim, coś takie w kółko, numer i tam jest numer olejku po prostu przypisanego. Wchodzimy na stronie do olejku z lawendy i jest numer seryjny. Moi drodzy, nie ma czegoś takiego, że jest tylko jeden numer seryjny olejku, bo tutaj jest badanie w takim razie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i co? I to jest ostatnie badanie, a co z olejkami, które były na przykład w tym roku badane? Więc to jest ta różnica. I Iwonka, jakbyś mogła dalej przewinąć. O. I teraz mamy taką, Wam chciałam pokazać właśnie tą certyfikację w doTERRA. Każdy olejek, ale to naprawdę każdy ma swój, swój numer, tak? I to właśnie wyróżnia, że każdy olejek był przebadany. Nie, że tam jedna na milion, albo dwa lata temu był olejek z lawendy badany i my tam wrzucamy sobie po prostu na stronę internetową, że mamy jakieś badanie z dwóch lat temu, tylko ten olejek, który wy kupiłyście, który wy macie w domu, ma swój certyfikat. I wystarczy, że wpiszecie ten kod, który jest z tyłu na taką stronę Source to You, wpiszecie i macie pełną po prostu analizę badania. I co jest najważniejsze, tutaj chyba ucięło mi, ale pod tym jest napisane, kto to badał, imię, nazwisko dwóch osób, które to analizowały, datę, to też jest tutaj akurat data z dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale co jest ważne, po prostu olejek już ma tam, wiecie, dwa trzy lata, e, dlatego jest data badania, ale to jest typowo data badania tego olejku, który my mamy. E, później, e, jeśli mogłabyś, Iwonka, dalej przesunąć. Później macie cały skład, kropka po kropce opisane, co tam dokładnie jest, tabelą rozpisane dokładnie oraz tutaj takim wykresem. I co jest ważne, jest nazwa laboratorium i są osoby, które to robiły. Tam nie ma nic ukrytego i jest po prostu data, wszystko po prostu jawne, a nie, że ktoś ma, a na przykład nie chce pokazać, bo to jest na przykład tajne, bo też się spotykałam z takim czymś. Też są takie olejki, gdzie chciałam od nich badania, ale niestety nie udzielono mi, bo to jest tajna informacja. No nie, moi drodzy, bo gdyby firma coś takiego miała, to ona by się tym chwaliła, bo to jest Właśnie ten, ten, to, to, ten, te, ta wisienka na torcie, że oni to mają. I mają nie, że jedna na milion, tylko każdego po prostu olejku, który znajdzie się u Was w domu, albo już jeśli macie w domu. Także to tyle.
Dobra, ja się odciszę, bo tutaj się ściszyłam na chwilę. Ja Wam chciałam powiedzieć, jak możecie kupić olejki i przede wszystkim jak ich nie kupować. Ze względu na to, że niestety po internecie krążą różne olejki, które nawet mogą być nazwane doTERRą, a niekoniecznie nią są. I w momencie, kiedy kupicie sobie olejki nawet na stronie doTERRY oryginalnej, to po prostu nie dostajecie wtedy swojego edukatora. Czyli tak jak tu jesteście z nami teraz w tym mini kursie, my Wam dałyśmy całą edukację, całą, raczej wierzchołek góry lodowej edukacji i dalej edukujemy w momencie, kiedy Wy zakładacie swoje konto z naszego linku. A jeżeli Wy pójdziecie nawet na stronę doTERRY, to Wy zostaniecie nadal bez edukacji. I taki świadomy zakup, który możecie wykonać przez link osoby, która zaprosiła Was tutaj na, do tego minikursu, dostajecie od razu dostęp do naszej edukacji, a ona się odbywa w formie po pierwsze czatu, na którym możecie zadać takie pytania typu S O S, coś potrzebujecie, dziecko wymiotuje, co mam zrobić, i wtedy od razu ktokolwiek nie jest dostępny, to tam szybciutko odpowie i doradzi. I druga przestrzeń to jest Wielka Skarbnica Wiedzy, czyli grupa V I P dla naszych klientów. No i tutaj po prostu dostajecie ogrom edukacji, no i dostajecie od nas często różne wyzwania, które normalnie nie są dostępne dla osób z zewnątrz, więc nie wystarczy mieć po prostu olejków, tylko jak macie olejki z nami, to macie dodatkowe benefity. W tych wyzwaniach też najczęściej jest tak, że my dajemy różne prezenty olejkowe za aktywność, czyli w momencie, kiedy wytrwacie w tym wyzwaniu i, i jesteście, że tak powiem, sumienne, no to wtedy dostajecie od nas prezenty. I właśnie teraz dziesiątego grudnia będzie kolejne wyzwanie, tym razem suplementacyjne. I tutaj jeżeli skierujecie się do Google'a, bo omówiłyśmy pierwszy przypadek, czyli kupujecie w doTERRze. Wiecie już, jak kupować, jak nie kupować w doTERRze, ale załóżmy, że wklepiecie sobie w Google doTERRA, nie wiem, On Guard, bo Was On Guard zainteresował. No i wtedy wyskoczy Wam milion różnych marketplace'ów. No i niestety kupując z takiego źródła, no nie macie tej pewności co do jakości olejku i oryginalności, ale to są też takie zakupy, wiecie, chaotyczne, bez wiedzy, bez opieki.
I kupno na Allegro. No to jest już coś, czego totalnie nie, podle- nie polecam, bo tam ryzyko podróbek jest bardzo duże. Myślę, że największe z tych wszystkich trzech sposobów, o których mówiłam, bo oczywiście jak kupicie sobie na stronie doTERRY, to te olejki przyjadą do Was oryginalne. I od razu ostrzegam Was też, że są strony, gdzie jak wpiszecie dotera kropka p l, to Was przekieruje wcale nie do doTERRY, tylko do osoby, która się podszywa pod doTERRę. Więc tutaj trzeba zachować ostrożność i jeżeli chcecie mieć ten bonus w postaci edukacji, wyzwań, gratisów, no to zdecydowanie rekomendujemy zostać z nami dalej. I słuchajcie, tutaj już pokażemy Wam takie kilka sposobów, na które możecie zacząć tą swoją przygodę z aromaterapią. Po pierwsze jest to tak zwana mała apteczka i tutaj przekażę głos Kasi, opowie Wam o tym zestawie.
Tak, to jest mała apteczka, od której można zacząć y, też takim niedużym nakładem finansowym, ale za to mieć wszystko, co najważniejsze pod ręką. A co tu jest w środku? To jest po prostu wszystko, co omówiłyśmy na naszym kursie. Jest, na, jest tam dziesięć filmików, czyli po jednym na każde, na każdy olejek, także ja już nie będę tutaj omawiać poszczególnych olejków, ale mamy tutaj, mówi się, że nawet dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć niektórzy mówią, ale takich po-, potrzeb życiowych ogarniętych, można tak powiedzieć, czyli od przeziębienia przez bóle różnego rodzaju, po pielęgnację skóry, po dbanie o odporność, dbanie o układy wszystkie w organizmie, włącznie z układem oddechowym, wszelkie katary, sprawy zatokowe, sprawy brzuchowe i tak naprawdę czego można chcieć więcej. To są olejki pięciomililitrowe, czyli takie nie za duże, ale za to jest to fajny początek dla osób, które chciałyby od razu właśnie mieć możliwość wspierania zdrowia swojego, swoich bliskich na różnych poziomach. Natomiast w takim olejku jest około osiemdziesiąt do stu kropli, a chociażby oregano, jak, jak już wiecie z filmiku, wystarczy jedna kropla, nawet więcej nie polecamy naraz, żeby po prostu pomóc sobie chociażby w mocnej infekcji, w mocnym bólu gardła. Jednorazowa dawka to jest kropla. Także polecam serdecznie, dobry początek, chociaż nie najbardziej ekonomiczny, ale to będzie później. Dziękuję.
Dzięki, Kasiu. To tak mi przyszło do głowy, jeszcze tylko powiem jedno słówko, bo myślałam, że teraz będzie mój zestaw, <laughs> więc się wcięłam Ani. Na przykład sama lawenda, ja kiedyś czytałam, że ma ponad sto dwadzieścia zastosowań. No to macie jeden olejek, ponad sto dwadzieścia zastosowań. Olejków macie dziesięć, więc można szaleć.
Dokładnie.
Więc teraz kilka słów o zestawie Aroma Touch, który według mnie jest jednym właśnie z najlepszych sposobów, żeby zacząć swoją przygodę z olejkami eterycznymi, no i z dyfuzorem oczywiście. Ja bardzo lubię ten zestaw, bo on jest jak taka mała domowa apteczka zapachów. Jest tam osiem olejków i każdy z nich jest o jasnym, takim przewidywalnym działaniu. Bez chaosu, bez zgadywania, tylko czysta, uporządkowana aromaterapia. Bo mamy tutaj olejki, które właśnie wyciszają, takie jak balans i lawenda. Mamy olejki oczyszczające, takie jak drzewko herbaciane i On Guard, idealne na sezon infekcji, kwitnie w pełni. Są też olejki, które rozluźniają napięcia, wspierają oddech albo też podnoszą nastrój, takie jak Aroma Touch, Deep Blue, Wild Orange i oczywiście mięta. I to jest właśnie najpiękniejsze, że każdy z nich możesz użyć w dyfuzorze właśnie. Wystarczy kilka kropel, żeby zacząć pracę z układem limbicznym, czyli tak jak już mówiłam wcześniej, z tą częścią mózgu, która zarządza emocjami, stresem, poczuciem bezpieczeństwa, no i oczywiście też spokojem. To bardzo delikatny, ale też bardzo skuteczny sposób wspierania ciała i umysłu. To jest tak, wiecie, jak w dobrej opiece pielęgniarskiej, małe kroki, które robią dużą różnicę. I jeśli zaczynasz, nie musisz wiedzieć wszystkiego naraz. Wystarczy dyfuzor, kilka olejków i chwila dla siebie, a my z przyjemnością poprowadzimy Cię dalej. Dziękuję.
Dzięki, Aniu. To ja już teraz wracam naprawdę do tego, co <laughs> miałam powiedzieć. I widzę, że mi tutaj ucięło w ogóle część olejków w opisie, ponieważ ten zestaw zawiera te same dziesięć olejków, co mała apteczka, z tą różnicą, że one są piętnastomililitrowe, czyli są trzy razy większe. I tutaj cenowo Kasia powiedziała, że będzie bardziej ekonomiczna opcja i to jest właśnie najbardziej ekonomiczna opcja i najczęściej wybierana przez nasze klientki. I tutaj mówię to za wszystkie dziewczyny, bo, bo wiem, że to po prostu jest zestaw, który jest hitem.
I tutaj macie trzy razy więcej olejków, a cena jest tam niespełna dwukrotnie wyższa, więc na, na pewno to jest takie najbardziej optymalne, jeżeli chcecie mieć te dziesięć olejków od samego początku. Tu jedynie Deep Blue jest pięć mililitrów, bo on po prostu tylko w takiej pojemności występuje. Dodatkowo w gratisie dostajecie tutaj dyfuzor przy tym zestawie i jeżeli jeszcze skorzystacie do końca miesiąca, to dostajecie dwa gratisy, czyli Balance i Wild Orange, obydwa olejki po piętnaście mililitrów, a w przypadku tych dwóch poprzednich zestawów, tak jak widziałyście, tam była sama dzika pomarańcza w gratisie, więc tutaj no już więcej wycisnąć się nie da. I rzeczywiście ja też zaczynałam od tego zestawu i to była moja super apteczka, jest do tej pory, wszystkie te olejki są ze mną na co dzień tak naprawdę, jak gdzieś wyjeżdżam, to wszystkie zabieram ze sobą, łącznie też z tym balansem i Wild Orange, bo balans jest super właśnie na takie wyciszenie, równoważenie emocji. Wild Orange to jest mój ulubiony cytrus i poprawa nastroju, a teraz na jesień, zimę to w ogóle super, ale też cytrusy fajne na oczyszczenie, więc do porannej szklanki wody też super opcja.
No i kolejna opcja to jest po prostu dobór indywidualnie olejków, moi drodzy, bo tak jak ja kiedyś polecałam właśnie tą apteczkę, o której przed chwilą Iwonka mówiła, tak teraz bardzo dużo mówię o tym, jak emocje, nastrój, stres ma na nas wpływ i jeśli już gdzieś macie te infekcje mm, odpornościowe w, gdzieś za sobą, a macie możliwość, to fajnie byłoby się zainteresować właśnie emocjami i tutaj wiadomo, każdy z nas ma jakieś swoje, że tak powiem, problemy i właśnie po to ja jestem, właśnie po to są tutaj dziewczyny, żebyśmy Wam tutaj na przykład pomogły dobrać takie olejki. Ja tutaj wybrałam takie olejki właśnie, aby w dzisiejszych czasach dużo ludzi ma problem ze stresem, ze zmęczeniem, z brakiem pasji, z niepokojem. I te olejki, które Wam tutaj e, przedstawiłam, to są typowo takie olejki e, działające e, na emocje, typu Motivate, to właśnie gdy nam brak jakiejkolwiek takiej motywacji, jest prze genialnym olejkiem, naprawdę on jest jednym z trio olejków do jogi i właśnie zawsze, a przepraszam, Arise jest olejkiem do jogi i zawsze właśnie jak idę na jogę, to sobie ten Arise używam. Jest przepiękny, ma tam właśnie olejek cytrusowy w sobie, który tak samo jest i w Motivate i dzięki temu po prostu tak energetyzuje człowieka. Jest Adaptive, który jeśli mamy jakieś problemy adaptacyjne, nasze dzieci poszły do nowej szkoły, my do nowej pracy, to jest genialny olejek, tak żeby się po prostu tutaj podbudować. E, Serenity, stres, nerwy, niepokój, balans, który właśnie możecie sobie zdobyć, e, jeśli byśmy uzbierali tutaj pulę takich dwustu P V gratis, który jest genialnym olejkiem takim uziemiającym. E, Dzika pomarańcza, która jest znowu energetyzująca i którą również możemy dostać gratis już, e, tylko za sto P V, a tylko sobie gdzieś tam ogarnąć takie najważniejsze olejki, które by Was wspierały w tych emocjach, które w dzisiejszych czasach jest bardzo dużo, bo my jesteśmy dzisiaj, tak żyjemy w szybkim tempie, nie mamy czasu dla siebie i tak po prostu nie mamy nawet, że tak powiem, tej chwili relaksu i wyciszenia i często mamy problemy ze snem i tak dalej, i tak dalej, więc z tego się po prostu nakłada i w tym olejki nam bardzo mogą pomóc. Jeszcze tylko powiem o bergamotce, bo to jest mój ulubiony olejek, ale właśnie olejki cytrusowe mają to do siebie, że są właśnie takie energetyzujące i pobudzające, więc w pewnym, e, moim etapie życia, gdy miałam, e, bardzo zmęczenie ogromne, e, to polewałam się <laughs> dosłownie bergamotką z, na przemian ze smarowaniem rolonem z Motivate, także Wam polecam, bo to działa czasami cuda.
Dzięki, Karolina. To ja o bergamotce tylko dodam może szybko, że badania były przeprowadzone, że ona zmniejsza poziom lęku.
Dokładnie.
Także to, to jest też super olejek, nie tylko na takie podniesienie nastroju, ale też w takich lękowych sytuacjach.
Mhm.
A w geriatrii stosujemy ją przy właśnie przy chorobach neurodegeneratywnych, bo bardzo są badania, sprawdzają, sprawdza się przy demencji.
Super. Także widzicie, dziewczyny, ja tu mówię o energetyzacji, tak? A tutaj dziewczyny mi podpowiadają jeszcze o lękach, y, o chorobach demencyjnych, także widzicie, jeden olejek i znowu ma milion po prostu zastosowań, nie?
No dokładnie. A tu mówimy na razie tylko o głowie, a nie o ciele. <laughs>
<laughs> Dokładnie. I to znowu jest znowu kilka olejków, bo moi drodzy, naprawdę olejków eterycznych jest ogrom, ogrom, ogrom. Tylko siąść trzeba i się uczyć. I stosować jeszcze je, bo co z tego, jak te olejki na przykład leżą u nas na półce, a leżą i się marnują, zamiast my ich używać, nie?
I nie działają.
I, nie, i wtedy nie działają, przez butelkę nie działają.
No bo jest tylko jeden, jeden, jed, znaczy jedna możliwość, kiedy olejki naprawdę nie działają.
Sprawdzone.
Wtedy, kiedy ich nie używamy. Wtedy nie działają.
Dokładnie. Nie, nie ma opcji.
Dokładnie.
<laughs> Sprawdzałam wielokrotnie, jak leży w butelce obok, nie działa.
No, a chyba mamuśki taką mają tendencję, że najlepiej jakby zadziałało bez używania, nie? Bo nie ma czasu.
No, dokładnie, nie ma czasu.
<laughs>
No najlepiej by było, jakby się coś za nas zrobiło.
Dobra, to słuchajcie, przechodzimy do obiecanej niespodzianki, czyli tutaj chciałyśmy Wam zaproponować taką wymianę, czyli w zamian za Twoją opinię otwierają się drzwi do niespodzianki i tutaj nie zdradzimy, jaka to jest niespodzianka, no bo przecież nie byłaby wtedy niespodzianką. Jeżeli wyślesz opinię na Telegramie bezpośrednio albo też do osoby, która Cię tu zaprosiła prywatnie, to dostaniesz od nas prezencik. To będzie prezencik olejkowy lub wyrób z olejkami, więc myślę, że wartościowy prezent. I słuchajcie, teraz chciałam Was zaprosić do zadawania pytań, ale najpierw zatrzymamy nagrywanie, bo zawsze zależy nam na tym, żeby ta przestrzeń, gdzie zadajecie pytania, była taka bezpieczna, bardziej intymna, więc tutaj tego nigdy staramy się nie nagrywać i zostawiamy to po prostu poza nagraniem. Także dziękujemy Wam bardzo za cały udział w tym mini kursie. Ja mam wrażenie, że te trzy dni były wypełnione wiedzą i mam nadzieję, że Wy też macie takie wrażenie. Możecie tutaj zaraz dać znać, co myślicie i dziękujemy Wam bardzo.
Dziękujemy.